Honorowi patroni to Adam Lewis, dzięki za wsparcie kanału. Dziś chociażby przenosimy się do przyszłości, a więc będziemy tworzyć całą historię, która będzie dotyczyła tego, co będzie. Poużywamy trochę czasu przyszłego, a w drugiej części będzie mowa o innej historii, której teraz Wam jeszcze nie zdradzę. Ja nazywam się Szymon i na tym kanale uczę kilku języków, a jeżeli zajrzycie do opisu, tam znajdziecie playlisty właśnie z francuskiego. A ja zapraszam Was na francuskie fiszki. Dziś zaczynamy od historii, która będzie się działa w przyszłości. A więc będziemy dużo używać czasu przyszłego. Zobaczycie, czy sobie poradzicie. Bo oczywiście możecie traktować to jako wyzwanie, albo po prostu powtarzać za mną. Jak będzie wyglądać nasza przyszłość? À quoi va ressembler notre avenir? Tego nie wie nikt, ale ja mam wiele pomysłów. Personne ne le sait vraiment, mais moi, j'ai plein d'idées. Niektórzy patrzą na to w ciemnych barwach, ale ja jestem optymistą. Certains voient les choses en noir, mais moi, je suis optimiste. Opowiem wam o tym, co czeka nas za kilkadziesiąt lat. Je vais vous parler de ce qui nous attend dans quelques dizaines d'années. Życzę nam wszystkim, żeby tak właśnie się stało. Je nous souhaite à tous que ça devienne réalité. I tutaj mamy subjonctif, czyli tryb łączący. Dlatego, że życzymy, aby coś się stało. To słowo aby tu jest kluczowe w języku polskim. Dziś wiele terenów staje się coraz bardziej suchych. Aujourd'hui, beaucoup de régions deviennent de plus en plus sèches. Stanowi to duże zagrożenie dla życia na Ziemi. C'est une vraie menace pour la vie sur Terre. W przyszłości ludzie będą zakładać wielkie ogrody. Dans le futur, les gens vont créer des grands jardins. Tutaj było sporo głosek nosowych. I nie pierwszy raz mamy tutaj przykład czasu przyszłego futur proche, a więc najpierw podajemy czasownik aller, tutaj vont, a później bezokolicznik, tutaj créer. Można to jeszcze powiedzieć na inny sposób, ale uwierzcie mi, że ten jest zdecydowanie najczęstszy i to właśnie zdanie brzmi najbardziej naturalnie. Stworzą też roboty, które będą sadzić rośliny za nich. Ils vont inventer aussi des robots capables de planter à leur place. Przypomnę Wam, że pogrubione tutaj wyrażenia na końcu tego filmu znajdą się jeszcze raz na ekranie, tak abyście mogli się z nich sprawdzić. Więc jeszcze na tym etapie nie musicie ich notować, choć ja oczywiście polecam notować całymi zdaniami, na przykład takimi fiszkami, jakie widzicie na ekranie. Świat znowu stanie się zielony i pełny życia. Le monde va redevenir vert et plein de vie.
Wreszcie zwrócimy uwagę na to, czym oddychamy. On va commencer enfin à faire attention à ce qu'on respire. Wymyślimy sposób na to, aby oczyścić powietrze. On va trouver un moyen de purifier l'air. Czy to będzie łatwe? Wątpię. Est-ce que ce sera facile? J'en doute. Pamiętajcie, że nie ça sera, tylko ce sera, bo to jest przerobione wyrażenie c'est, po prostu w czasie przyszłym. I tutaj ten czas przyszły to będzie zawsze futur proche. To akurat traktujemy jako gotowe wyrażenie, które nie będzie nigdy wyrażone innym czasem przyszłym. Ale wspólnym wysiłkiem zwyciężymy w tej bitwie. Mais ensemble, avec des efforts communs, on va gagner ce combat. Razem uczynimy świat wspaniałym miejscem do życia. Et on fera de notre planète un endroit merveilleux pour vivre. Serdecznie zachęcam Was do rozważenia wsparcia kanału Języki Proste za pomocą przycisku Wesprzyj pod filmem. Regularnie wspierając kanał drobną kwotą, zyskujecie specjalne bonusy, takie jak możliwość obejrzenia filmu wcześniej, specjalne oznaczenia albo to, że usłyszycie lub przeczytacie swoją nazwę na filmie. Za wsparcie serdecznie dziękuję. A teraz zapraszam Was do kolejnych fiszek. Teraz coś zupełnie innego. Opowiadamy o przeszłości, a konkretnie zrobiła nam się z tego taka historia kryminalna, true crime. Jeżeli lubicie, może Was to zainteresuje. Przypomniał mi się pewien wyjątkowy widok. Je me suis rappelé d'un paysage vraiment particulier. Pamiętajcie, że se rappeler zawsze de. Tak samo se souvenir de. To jest podobne słowo pod względem znaczenia. Długo nie pamiętałem o tej wyprawie, ale teraz wszystko wróciło na miejsce. Pendant longtemps, j'avais complètement oublié ce voyage, mais maintenant tout me revient. Musicie wiedzieć, że kilka lat temu udałem się w podróż. Il faut que vous sachiez qu'il y a quelques années, je suis parti en voyage. Mamy tutaj subjonctif sachiez, ponieważ mamy il faut que i osobę. To, co tam zobaczyłem, było z pozoru nieistotne. Ce que j'y ai vu semblait banal sur le moment. Dopiero dziś rozumiem, że byłem świadkiem czegoś szalenie ważnego. Mais aujourd'hui, je comprends que j'ai été témoin de quelque chose de très important. Jeszcze krótka notka, dlaczego j'ai été, a nie j'étais? Może kojarzycie, że être niemal zawsze jest w przeszłości w imparfait, ale tutaj mamy passé composé, ponieważ mówimy o jednorazowym, zamkniętym wyrażeniu. Takie jak właśnie byłem świadkiem czegoś ważnego. To był moment w czasie, odhaczony punkt. To dosyć wyjątkowa sytuacja. Etap drugi. Regularnie mijałem wtedy kaplicę na skalistym wzniesieniu. Je passais régulièrement devant une chapelle perchée sur un rocher.
Za nią znajdowało się błękitne morze i góry. Derrière, il y avait la mer bleue et des montagnes. Pewnego razu przed budynkiem zobaczyłem kobietę w białej sukni. Un jour, juste devant la chapelle, j'ai vu une femme en robe blanche. Nie przywiązałem wtedy do tego większej wagi. Je n'y ai pas prêté attention à l'époque. Skąd i? Mówimy prêter attention à, przywiązywać uwagę do, a to jest właśnie do tego, zamienione na i. Więcej o tym opowiadam w filmiku, który teraz wyświetla się w rogu, będzie też w przypiętym komentarzu, możecie już go sobie otworzyć, żeby po obejrzeniu tego filmu obejrzeć od razu jego. Dziś wiem, że miało to wielkie znaczenie. Mais maintenant, je sais que c'était loin d'être anodin. Czyli dosłownie dalekie od bycia banalnym. To jest ładnie ujęte. I ostatni etap. O co chodzi? Kilka dni później w miasteczku rozpoczęły się poszukiwania zaginionej kobiety. Quelques jours plus tard, les recherches d'une femme disparue ont commencé dans le village. Policja rozpytywała mieszkańców, a na słupach wisiały plakaty. La police interrogeait les habitants et des affiches étaient collées partout. Czyli dosłownie plakaty były wszędzie naklejone. Nie dopuszczałem do siebie możliwości, że mogę pomóc. Je n'ai jamais pensé que je pouvais être utile. Dosłownie, że mogę być pomocny. Po latach poczytałem o sprawie w internecie i wiem jedno. Des années plus tard, j'ai lu des infos sur l'affaire en ligne. Et là, j'ai compris une chose. To właśnie tę kobietę widziałem wtedy pod kaplicą. C'était bien cette femme que j'avais vue devant la chapelle. I zobaczcie, że tutaj to c'était bien to nie znaczy było dobrze. Nie. To bien jest takim podkreśleniem, że to właśnie tę kobietę widziałem przed kaplicą. Teraz czas na obiecane ćwiczenie. Najpierw taka sytuacja, że po lewej mamy francuskie pogrubione wcześniej wyrażenia, a po prawej musicie podać polski wariant. Najpierw spróbujcie sami. Plein d'idées? Pełno pomysłów. Devenir réalité? Stać się rzeczywistością. Voir les choses en noir. Widzieć w ciemnych barwach. Quelques dizaines d'années. Kilkadziesiąt lat. Ressembler à? Wyglądać jak. Nowy zestaw. Dans le futur? W przyszłości. Une menace pour? Zagrożenie dla. Gorąco polecam uczyć się Wam razem z tymi przyimkami, tak jak właśnie une menace pour, ponieważ to są gotowe wyrażenia. To jest najmniejsza część gotowego wyrażenia, jaką można zapamiętać. Odrobina mniej to już byłoby zdecydowanie za mało. De plus en plus?
Coraz więcej. Redevenir. Stać się znowu. À leur place. Za nich, czyli zamiast ich. Oni już tego robić nie muszą. Nowy zestaw. Faire attention à. Zwracać uwagę na. Merveilleux. Cudowny. Gagner. Zwyciężać. Un moyen de. Sposób na. J'en doute. Wątpię w to. Teraz kolejne wyrażenia tłumaczycie z polskiego na francuski. Coś, jakiegoś, quelque chose de, czyli zanim podajemy, jakie to coś jest, my jeszcze musimy dać de. Wszystko do mnie wraca. Tout me revient. Przypominać sobie. Se rappeler. Przechodzić przed. Passer devant. Zdawać się banalnym. Sembler banal. Nowy zestaw. Daleki od błahego. Loin d'être anodin. Pewnego dnia, kiedyś. Un jour. Przywiązywać wagę do. Prêter attention à. Online? En ligne. To była właśnie c'était bien i podajemy tego kogoś. Oto na ekranie wszystkie dzisiejsze wyrażenia, a raczej pierwsza część, bo wszystko się nie zmieściło i teraz drugi zestaw, jeżeli chcecie zrobić zdjęcie lub po prostu jakoś na swój sposób się jeszcze z tego sprawdzić. Napiszcie w komentarzach, czy preferujecie taką formę fiszek jak dzisiaj, czyli gdy opowiadamy jakąś historię, czy jednak preferujecie opis obrazka na podstawie pierwszego planu, drugiego i dalszego. Lub wszystko po trochu. Czekam na Waszą opinię i dzięki za to, że wpadliście. Do następnego razu. À la prochaine!